Witam Was w pierwszym odcinku Ark Survival Evolved Scorched Earth. Szczerze, wróciłem do tej gry nie z Ascended, tylko z Survival Evolved. Tylko z tego względu, że no ten dodatek chcę przejść i zobaczyć, czy będę w stanie wykluć wywerny, czy nie, bo jestem ciekawy, czy już naprawili to, czy nie. Dobra, Helenka, siedź cichutko. O, Boże, wystraszyłem się, że to jakiś golem czy coś. O Jezu. Zapomniałem komendy na to świecenie się światła. Ale dziś miałem ją skopiowaną. O, chyba to. Ale chyba... O, tak, to to. Świetnie, zrespiło mnie w kaktusie, gdzie nie mogę się ruszyć. O, puść mnie! Puść, puść, puść mnie! O, no. Mogłem powiedzieć, że ugryzie, bo ugryzę, to od razu by puścił. Szczerze, boję się najbardziej tego dodatku. Tylko z tego względu, że tu praktycznie wszędzie jest niebezpieczeństwo, ale to wszędzie. A, no i tak troszeczkę skórek mam, nie? Tak, tak. Tak tak ociupineczkę. Dobra. Ja w ogóle nie pamiętam. To jest na Bronto, to na Rexa, to na Giga. Dobra. Na razie wyrzucę wszystkie skiny. Też na zbroję sobie jedną zostawię. To chibi to szczerze nie wiem. Jakoś nie chce mi się założyć. Nie wiem w ogóle, skąd je mam.
Dawać mnie to. Podstawowe pytanie. Czy gdzieś tu jest jakieś niebezpieczeństwo w okolicy? Tam są terrorbirdy. Chyba. To jest Deo. No. Bo ja wiem, że tu nie jest tak łatwo. Ja też nie wiem, jakie ja mam mody wgrane, szczerze. Czułbym się bardziej bezpieczniej, tak minimalnie, jakbym miał jakieś stworzonko, na którym bym mógł jeździć, które by mnie tak choć ociupinkę uratowało. A, widzę, że mam S+, to na pewno. Chyba tutaj się bukłaczki przydadzą. Nawet jak na mnie, czy ja nie lubię bukłaków, ale tu się mogą przydać. Szczerze podoba mi się ta kurka na zbroję. Co się wystraszyłem. Dobra, i co my tu mamy? No to jest parazaur. A ja wiem, że w tym dodatku są jakieś takie małe skoczki na ramiona. Nie wiem, jak one się nazywają. Może by mi się przypomniało. Morellatopsy, które 4, 5. Kangu. O, jest! Małe to. Jak ty masz? Skoczek pustynny. I padł. Dobra. Oswajaj mi się.
Masz te. I mamy małego słodziak. Cześć, pachłazaury. Nie no, aż takich szybkich łapek nie mam, żeby go tak strzelić szybko. W ogóle skóry nie mam. Muszę drugiego skoczka znaleźć. A, mówię i mam. Który jest ładniejszy? Chyba ten czerwony jednak wygrywa. Przepraszam cię. Ale on jest taki słodki, taki czerwoniutki. Puci, puci. Co jest? Jak dużo skóry. Cześć. Zając skaczący. Prokoptodonie. Skaczący. Hop, hop. Szósty poziom. Na którym jest Bola? Dziewiąty. Nie. Ja nie chcę sfailować, bo ja bym chciał go uśpić. Piasek. Do czego mi będzie potrzebny piasek? To jest pytanie. A, daję sok i... O nie, dobra, to jedzenie mi tak szybko. Ja myślałem, że wodę mi to tak szybko da. O Jezu, jest gorąco. Ja się tutaj palę. A chyba nie ma nigdzie w okolicy żadnej wody, gdzie bym mógł się... O nie, tam są wilki. Chociaż na upartego. A to mógłbym i wilka oswoić w sumie. A?
Tylko czy ja bym w stanie bym tutaj wskoczyć? Nie. A gdzie ten kochany wilczek? No na wilka nie potrzebowałbym nawet siodła. Ja to zbić sobie mocno tą temperaturę. Są jakieś specjalne rzeczy czy coś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nigdy nie patrzyłem się na Scorched. Nie wiedziałem, że wpadnę na głupi pomysł. Czy będę chciał nagrywać to. Boże, boję się ruszyć, cokolwiek, coś tu zrobić. No przecież to zdrowie szybciej ucieka mi niż ten skoczek pustynny ode mnie. Nie. O, ropę mam. Super. Super, jeszcze raptory, no. To jeszcze, dajcie mi od razu. Wszystko naraz, a nie. Ile to jest stopni? 43. Nie wiem, schowam się tu, może mi to... Zdrowie mi szybciej, szybciej ucieka niż nie wiem co. Dobra, najważniejsze rzeczy w ciebie schowam.
To ja to w sumie mogę od razu. No jeszcze to, dobra. Bo wątpię, że jak zrobię sobie słomiany dom, to od razu będzie mi lepiej. I też to nie taki głupi pomysł. Dobra, pozbieram jeszcze jagody jakieś, żeby exp mi wpadał. No nie, coś słyszę, coś słyszę. Raptory. Jezu Chryste Boże, zostawcie mnie w spokoju. Dobrze, zablokował się chyba gdzieś. No wiem, bo choć te raptory są takie pojebusami, więc z nimi nigdy nic nie wiadomo, nie? Szkoda, że expa trochę za mało mam. Tak mi się to nie podoba. Oj, bardzo, bardzo mi się to nie podoba. No, bardzo, bardzo. Skoczku szybko.
Drewno i słoma, o Jezu. Nie. Dobra, no tyle na razie. To pozbieramy sobie troszeczkę. Akurat to jest fajne miejsce, bo tu jest ten szkielet, więc fajnie można zobaczyć, gdzie jest się. Łóżko by się też przydało zrobić. No serio. Dobra, powinienem być już móc robić tą górę domku. Jak nie, to by się łóżko przydało chociaż. No, dzięki, super, tak mnie przywitujesz? Przywitujesz? What the fuck? Przywitujesz. Witasz mnie tak, swojego pana? Nie, no daj. Nie podoba mi się to bardzo. A to idzie jeszcze w górę. Dobra. Chyba ogólnie będę musiał czekać na późniejsze godziny. Jak na razie. Bo nie mam jak zrobić nic. Wiadomo, nie? To jest okropne czekanie.
Szczególnie jak co chwilę tak ginę. Aż nie mam obok wody w ogóle. Dobra. Ja myślę, że na razie w tym odcinku to by było na tyle. My się widzimy już w następnym. Więc do następnego. Trzymajcie się i cześć.